Dzień dobry moi drodzy, witam Was na czytaniu z okazji Nowiu Księżyca w znaku Byka, który będzie miał miejsce dwudziestego siódmego kwietnia. Czytanie przeznaczone jest na okres od nowiu do pełni, więc od dwudziestego siódmego kwietnia do dwunastego maja. Jest to czytanie kolektywne dla nas wszystkich, więc łapcie swoje wiadomości, wpiszcie w komentarzu, które przyjmujecie. Dziękuję wszystkim, którzy subskrybujecie mój kanał, a tym, którzy znajdujecie się tutaj pierwszy raz, zachęcam Was, moi kochani, do subskrypcji mojego kanału. Będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmami. dwudziestego siódmego kwietnia w niedzielę również pracuję, więc zapraszam Was na czytania prywatne oraz możecie zamawiać również swoje czytania nagrane. Przechodzimy do wiadomości z kart Tarota, które już mam rozłożone na stole. Tym razem podchodziłam do tego czytania trzy razy. Trójka to katalizator, więc wiedziałam, że czegoś jeszcze mi tutaj brakuje. Ja podczas spotkań mam na stole około trzydziestu talii kart, ale czułam, że to jeszcze nie jest to. Do tego czytania użyłam moich nowych kart, których jeszcze nie używałam ani do czytań publicznych, ani do czytań prywatnych. Jest to Tarot Przestrzeni Wariantów Vadima Zelanda. Więc za chwilkę przedstawię Wam wiadomości z kart, natomiast powiem od razu, nów to piękny czas na nowe początki, na nową miłość, na nowe cele, na nowe pasje. Jeżeli pragniecie odkryć swoje pasje, to jest piękny czas, podczas którego będziecie mieli takie właśnie możliwości. Nów jest idealnym czasem na tworzenie mapy marzeń, mapy sukcesów, na oczyszczanie, na oczyszczanie swojego domu, siebie, przestrzeni, na palenie świec intencyjnych. Więc jeżeli zależy Wam na finansach, polecam Wam palenie świec w kolorze zielonym. Pokażę Wam moją świecę, którą ja będę odpalała podczas tego nowiu pierwszy raz. Tą świecę wykonała dla mnie Sara, Słodkie Świece Lublin. Zobaczcie, jaka świetna, świetna, e, świeca na finanse. Nawet jeżeli nie powiedziałabym Wam, że na finanse, to pewnie od razu byście się domyślili. Moi drodzy, zaczynamy sobie od tarota. Pierwsza karta, jaka mi się pokazała, jest to karta kochanków. Więc kochankowie mówią o miłości, kochankowie mówią o romansie, kochankowie mówią o romantycznych spotkaniach, o porywach serca. I tutaj karta kochanków dla jednych będzie oznaczała miłość, dla stałych związków pięknie pokazany czas miłości. Dla singli możliwość poznania nowej miłości, tym bardziej, że za chwilkę mamy Wenus w Baranie dwudziestego dziewiątego kwietnia, a Wenus w Baranie to jest takie zakochanie się od pierwszego wejrzenia. Zakochanie się natychmiast, taka miłość, która zwala z nóg. Przeczytam Wam przesłanie karty kochanków. Dla każdego będzie miała zapewne inne, inny przekaz. Otwórzcie się na prawdziwą miłość i głęboką przyjaźń, bardzo bliską przyjaźń. Wybierajcie sercem. Jeżeli nie dotyczy Was i to w aspekcie miłości, to macie pokazane bardzo dobre zdrowie lub powrót do zdrowia po chorobie. Piękna wiadomość na początek tego nowiu. Byk mówi o finansach, byk mówi o tym, że dążymy do stabilizacji finansowej i ta stabilizacja finansowa jest pokazana właśnie w tym czasie od nowiu księżyca do pełni księżyca. Dziesiątka monet mówi o tym, że mamy bezpieczeństwo finansowe osiągnięte dla siebie i swojej rodziny. Dla innych pokazuje spadek, dla jeszcze innych emeryturę. Więc jestem ogromnie ciekawa, w jakim aspekcie ta karta rezonuje z Wami. Mamy tutaj pokazane poczucie spokoju, zadowolenia, poszanowanie tradycji rodzinnych, duma z dzieci, duma z rodziny, aczkolwiek ja bym tutaj widziała tą kartę w aspekcie finansowym, ponieważ właśnie z tarota przestrzeni wariantów wyszły nam pieniądze. Kochani, ktoś na pewno będzie miał bardzo dobry czas finansowy. Ktoś zdecyduje się, żeby posiadać jakąś większą pulę pieniędzy i na przykład w coś zainwestuje. Na przykład wejdzie w jakiś nowy projekt, wyjdzie ze swojej strefy komfortu, bo kolejna karta to jest wyjście ze strefy komfortu. Jedni wyjdą ze strefy komfortu i pójdą na randkę, to widzę zdecydowanie. Inni wyjdą ze strefy komfortu i zainwestują pieniądze, czy zainwestują e, swój czas w jakiś projekt. Wspaniale i pięknie. Macie też pokazanego mądrego doradcę, więc to jest osoba, która podpowiada, to jest osoba, która radzi. Dla każdego coś innego. Zapraszam na czytania prywatne. dwudziestego siódmego kwietnia pracuję, więc jestem dla Was dostępna w przestrzeni online, na spotkanie online oraz jeżeli chodzi o czytania nagrane, również możecie zamawiać. Termin realizacji w tym tygodniu to siedem dni. Przeczytam Wam przesłanie mądrego doradcy, a w normalnym tarocie arcykapłana. Wspólnota ze społecznością duchową. Poproś boskość o pomoc i zaufaj odpowiedziom, które nadejdą. Porównaj tradycyjne metody z nowymi pomysłami i wybierz najlepszą dla siebie opcję.
Przede wszystkim ogromną rolę odegra wiara. Czy wy wierzycie, że jesteście w stanie posiadać dobre finanse? Czy wy jesteście w takim myśleniu niedostatku, braku, poczucia, że nie jesteście wystarczająco dobrzy? Dla jednych właśnie w tych aspektach finansowych, a dla innych w sytuacjach związanych z miłością. Ja widzę, że tutaj coś się odblokowuje, tym bardziej, że pokazane jest koło fortuny, a koło fortuny zawsze mówi o zmianie, jest to główna arkana, co stać się musi. Mamy tu pokazaną podróż, mamy tu pokazany nowy pojazd, więc jestem ciekawa, kto z Was właśnie w tym czasie od nowiu do pełni będzie jeździł nowym pojazdem. Jedni będą ten samochód kupowali, drudzy będą sprzedawali, trzeci będą leasingowali czy jeździli na jeździe próbnej i testowali jakieś auta. Ktoś może nawet jeździć nie swoim samochodem, ktoś komuś auto pożycza, więc dla każdego coś innego. Łapcie swój przekaz i wpiszcie, który przyjmujecie. Koło fortuny to piękna karta. Czas na zmiany. Często mówi o nagłych, nieoczekiwanych zmianach, nie takich zmianach, które my planujemy, że na przykład wejdziemy w nowy związek, że na przykład pójdziemy na randkę. Tutaj możecie nawet być gdzieś przelotem, na przykład na stacji benzynowej i spotykacie kogoś, na przykład gdzieś w parku czy w jakiejś kawiarni, restauracji i jest nagle bum, jak piorun z jasnego niebia, nieba i przychodzi piękny, wspaniały, nowy czas. Zaczyna się nowy czas. Wy decydujecie się, żeby posiadać pie- jedni pieniądze, a inni decydujecie się, żeby zaczynać nowe życie. I nów to jest piękny czas na zaczynanie. Tym bardziej, że dla kobiet, które są singielkami, pokazany jest cesarz. Cesarz, mężczyzna konkretny, mężczyzna logiczny, mężczyzna zdecydowany. Mogliście też być na takim etapie randkowania, drogie singielki, i mogłyście być niezdecydowane pomiędzy na przykład kilkoma mężczyznami. Nie wiecie, czy ten konkretny, zdecydowany, a jednak czegoś Wam brakuje, czy na przykład mężczyzna, król powietrza, bliźnięta waga wodnik, cesarz symbolizuje barana. Więc tacy mężczyźni mogą się pojawiać. Możecie to być wy, drodzy panowie. Mężczyźni w karcie cesarza są logiczni, zorganizowani, mają wszystko świetnie zaplanowane. Możecie mieć pomoc jakiegoś mężczyzny na bardzo wysokim stanowisku, jakiegoś prezesa, jakiegoś biznesmena, który ma nie jeden biznes. Cesarz mówi o tym, że idziecie bardzo wysoko, wystrzelacie bardzo wysoko. Dla kobiet jest to mężczyzna, który jest spełnieniem marzeń w każdym obszarze. Dla mężczyzn mówi o tym, że naprawdę macie świetny sukces, jeżeli chodzi o finanse, jeżeli chodzi o biznesy, jeżeli chodzi o to, że wy przejmujecie rolę lidera.
Lidera w swoim życiu, lidera, pioniera zawodowego. Przeczytam Wam przesłanie cesarza. Logika i organizacja zwiększą Twój sukces. Zapanuj nad tą sytuacją. Nad czym Wy powinniście zapanować? Plan i dyscyplina oraz przejęcie roli, roli lidera. Piękne, wspaniałe wiadomości. Widzę również, mm, widzę również w tym czasie zaproszenia. Zaproszenia na wydarzenia towarzyskie, takie jak zaręczyny, chrzest, komunia, ślub, jubileusz, zdobycie dyplomu, świętowanie, oblewanie tak zwane czegoś. Zażyłe wspólnoty ze znajomymi, więc wyjścia ze znajomymi. Zobaczcie, jak anioły tańczą na tej karcie, bawią się. Tu są pokazane imprezy, koncerty, grille też, też również są pokazane. Wszelkiego rodzaju imprezki plenerowe. Macie piękny czas wyrażania wdzięczności. Świętujecie, bawicie się, cieszycie się życiem i tak to wszystko powinno wyglądać. Choć inni mają tutaj pokazaną kartę kapłanki, więc z jednej strony jest to relacja ukryta, z drugiej strony kapłanka może mówić o czytaniu prywatnym, więc kogoś was, kogoś z Was wzywa zdecydowanie to czytanie prywatne. Zapraszam Was gorąco. Tutaj macie adres e-mail. Możecie zamówić czytania roczne, możecie zamówić horoskopy partnerskie, możecie sprawdzić właśnie na czytaniu nagranym, w jaki sposób układa się Wasza miłość, Wasza przyszłość zawodowa, Wasza przyszłość finansowa. Sprawdzamy sobie dla Was finanse na cały rok. Sprawdzamy sobie dla Was energię na cały rok. Macie bezpłatny tak naprawdę, macie tak naprawdę niebezpłatny, natomiast macie nieograniczony dostęp czasowy do swojego czytania, więc wspaniale. Przeczytam Wam przesłanie karty kapłanki. Medytacja. Kierowanie się ku wnętrzu, by odkryć prawdziwe pragnienia duszy. To nie jest czas na działanie. Ktoś się wycofuje, ktoś się troszeczkę alienuje podczas tego czasu. Ta karta radzi, żebyście rozwijali swoje dary intuicyjne i zaufali otrzymywanym wskazówkom. Ta karta może mówić o takim troszkę też jasnowidzeniu, ponieważ użyłam również do tego czytania kart wyroczni zwierząt i jest tutaj sowa. Widzicie jasno. Może niektórzy z Was nawet i sowę zauważą. Widzicie jasno, macie przeczucia. Ktoś też widzę, że umawia się na randkę i tą randkę odwołuje przed samym wyjściem. Jestem ogromnie ciekawa, do kogo miał ten przekaz trafić. Wy potraficie wyczuć, czy ktoś ma wobec Was szczere intencje, czy ktoś próbuje Was okłamać, czy zmanipulować. Mamy kartę słonia. Jest to absolutnie moje ulubione zwierzę. Słoń mówi o mądrości, słoń mówi o szczęściu również. Natomiast ta karta chce nam przekazać, żebyśmy wyciągnęli lekcje z przeszłości.
Nauczyli się na poprzednich błędach, nie powielali tych błędów e, cały czas tych samych, dlatego że wtedy ta lekcja nie jest odrobiona. Zapraszam Was również na czytania lekcje i długi karmiczne nagrane. Bardzo wielu z Was boryka się z tymi samymi problemami cały czas, albo z tymi samymi problemami cyklicznie. Wracają te same osoby, wracają te same problemy, czasami w postaci innych osób, ale te same lekcje do przerobienia, więc uważam, że jest to absolutnie wspaniałe czytanie na ten czas, na ten czas silnie karmiczny. Mamy pokazane jakieś zwycięstwo, szóstka ognia, zwycięstwo, sukces, uznanie w społeczeństwie, więc też macie takie sytuacje, że ktoś Was dostrzega w sieci, ktoś Was dostrzega w social mediach, ktoś e, proponuje komuś współpracę, ktoś proponuje komuś jakiś intratny kontrakt i tu jest pokazana dwójka ognia. To będzie miało absolutnie piękne, e, piękne podłoże w kwietniu, a wystrzeli w czerwcu. Jeżeli jest to przekaz dla Was, ogromne gratulacje. Przeczytam Wam przesłania tych dwóch kart. Zwycięstwo, szóstka ognia. Mądre wybory, które przynoszą uznanie w społeczeństwie. Awanse, nagrody, stypendia. Gratulacje. Natomiast dwójka ognia mówi o stawianiu kolejnych kroków. Ktoś stawia kolejne kroki w związku, ktoś decyduje się poznać rodzinę partnera, bo ta dziesiątka ziemi, jak leżała przy tej karcie, ja od razu wiedziałam, że ktoś robi kolejny, kolejny krok w związku. Ktoś robi kolejny krok w relacjach biznesowych, ktoś zaczyna ufać swojemu partnerowi. Ktoś ma współpracę z osobą, która dzieli pasję. Wreszcie te plany, które robiliście, posuwają się do przodu. O tym mówi, o tym mówi koło fortuny. Widzę tutaj również naprawdę wyjście ze strefy komfortu. Ktoś powinien usłyszeć, że jak ma przyjść coś nowego, skoro cały czas robicie tak samo według starego schematu. Jeżeli robimy tak samo, wyniki są te same, efekty są te same. Jeżeli my zmienimy sposób działania, zmienią się też rezultaty, czy zmienią się energie wokół nas. Cudnie. Widzę tutaj mężczyznę, bliźnięta, waga, wodnik. Człowiek o stoickim spokoju, jakiś mądry doradca. Są tutaj pokazane przemowy publiczne, więc myślę, że ktoś też publicznie rozdmucha jakąś rozmowę. Są tu pokazane rozmowy przy innych, ale jest tu też mądre doradztwo. Zdecydowanie macie takiego człowieka, który stoi przy was i jest waszą oporą.
ostoją, jest waszym, jest waszą podporą, jest waszym przyjacielem być może, a dla stałych związków macie pokazanego partnera, na którego możecie liczyć, na którym możecie polegać. Widzę też panią rybkę, która jest zadowolona, spełniona. Mogą to być rybki, może to być pani rak lub pani skorpion. Kobiety, które zbyt bardzo dbają o innych, a często zapominają o sobie. Więc mężczyźni mogą takie kobiety spotykać i tu u mężczyzn czegoś brakuje, no bo jednak ta kobieta za bardzo się opiekuje, za bardzo, być może małżonka wchodzi w rolę matki, być może kobieta, z którą randkujecie, drodzy panowie, za bardzo wam matkuje. Też takie energie są pokazane. Natomiast ta karta Królowej Wody mówi też o zwiększonych zdolnościach parapsychologicznych. Znowu te odczucia, znowu te przeczucia, znowu te sny, wizje. Więc ja myślę, że będzie to taki wyjątkowo intuicyjnie dobry czas dla Was. Widzę też zaufanie wielkiej tajemnicy. Coś jeszcze nie jest przed Wami odkryte, a być musi. I widzę, że właśnie podczas, albo podczas tego nowiu, albo dookoła tego czasu właśnie od nowiu do pełni macie bardzo dużo korespondencji. Paź mieczy mówi o listach, mailach, wiadomościach, ale też informacjach od młodszego człowieka, który przekaże, który coś chlapnie, który coś wypali. Tu są pokazane informacje, które ciężko zdobyć, ale do Was w jakiś sposób docierają. Możecie siedzieć w urzędzie, możecie się czegoś dowiedzieć przez przypadek, coś usłyszeć. Niektórzy nawet o sobie. Mamy tutaj bardzo uważnie przeglądać dokumenty i Paź mieczy mówi też o podpisywaniu dokumentów. Nów jest pięknym czasem na podpisywanie nowych umów, więc też widzę osoby, które starają się o nową pracę i zaczynają pracę na nowych stanowiskach. Wspaniale. Inni planują zmienić coś w swoim życiu, otworzyć nowy etap, ruszyć z nowym projektem, ruszyć z nową pasją, ruszyć z nowym postanowieniem. To jeszcze nie jest idealny moment, ale, ale będzie. Nie wiem, czy mówi Wam coś ta karta. Jeżeli mieliście czytania prywatne, zwróćcie uwagę, tu jest czarny koń. Więc być może długo myśleliście, że coś się nie uda, czekacie, zwlekacie, analizujecie, ale okazuje się, że nagle pojawia się ten czarny koń, który wystrzela i wy wiecie, tak, tak, wy wiecie, że idziecie. Tym bardziej, że mamy tutaj kartę skunksa, zwierzęcia mocy, który mówi: znaj swoją wartość. Ktoś mógł być dołowany, ktoś mógł być taki depresjonowany, ktoś mógł być ściągany na dół przez na przykład partnera, partnerkę czy rodzinę. A, a tutaj, tutaj się odblokowuje. Tym bardziej podkreślę znowu, koło fortuny.
Zmiana. Absolutnie moja ukochana karta. Więc ja uważam, że też jest wielu z Was, którzy odchodzicie od czegoś. Odchodzicie od kogoś. Mamy tutaj dziesiątkę mieczy. Zdecydowanie odchodzicie od relacji, które były melodramatyczne, gdzie działo się bardzo dużo takich rzeczy, kłótnie rozdmuchiwane, kłótnie o nic, awantury o nic, czy, czy nieodzywanie się, karanie ciszą, karanie milczeniem, przerwa w kontakcie. Wy chcieliście czegoś stabilnego, a tu stabilizacji nie było. Możecie pożegnać się z nałogiem, to też jest piękne. Nów jest pięknym czasem właśnie na zakończenia, zakończenia nałogu. Przeczytam Wam przesłanie karty dwójki, przepraszam, dziesiątki mieczy. Może to nie było przypadkowe, bo dwójka mieczy mówi o iluzji utknięcia w pułapce, o braku pewności siebie, więc, więc ta wartość też może nie przez przypadek przesłowiłam się. A dziesiątka mieczy mówi o zakończeniach sytuacji, które przynosi Wam z jednej strony ulgę, ale z drugiej strony smutek. Ktoś ma kamień z serca, że od kogoś, od czegoś odchodzi, odchodzi od domu być może, że mm, odchodzi od nałogu i oddala się w taką pustelnię. Jesteś, jesteście pokazani, jeżeli jest to dla Was w karcie pustelnika, wycofujecie się. Mówicie, ok, ja chcę pobyć sam, sama, ja chcę przemyśleć sobie swoje życie, ja chcę pomyśleć, czego mi brakuje i gdzie mam to zdobyć, jak mam zacząć działać, żeby to wszystko się odblokowało. Kolejny mężczyzna, baran, lew, strzelec. Dla kobiet taki mężczyzna pojawia się w Waszym życiu. Dla innych możecie to być Wy, drodzy panowie, lub może to być mężczyzna, który będzie Wam bliski podczas tego czasu i Wam w czymś pomoże. To jest mężczyzna, który przemawia publicznie. To jest mężczyzna, który nie boi się krytyki. To jest mężczyzna, który jest motywujący, utalentowany, lider. Lubi błyszczeć, lubi mówić. Jest w social mediach zdecydowanie. Ta karta może również mówić dla Was, żebyście stanęli w świetle reflektorów. Pokazali się, wyszli, zaczęli działać. Tym bardziej, że mamy tutaj kartę maga na koniec przesłań z kart Tarota. A mag mówi o nowym początku, nowym biznesie, nowym etapie w Waszym życiu. Chcecie rozpocząć nowy etap. Może już dawno chcieliście, ale z pewnych powodów Wam się nie udawało. Teraz się uda. Teraz się uda. Teraz się uda. Słowa powtórzone trzykrotnie mają moc, zwłaszcza podczas nowiu księżyca, który jest idealny na afirmację, który jest świetny na manifestację. Przeczytam Wam przesłanie karty maga, czyli jedynki. A jedynka numerologicznie mówi: ruszamy do przodu.
Magia jest obecna w Twoim życiu. Wszystko, czego pragniesz, się ziści. Jeśli tylko uwierzysz, dokonasz tego. Wspaniała wiadomość. Zapraszam Was na transmisję live, która odbędzie się dwudziestego piątego kwietnia o godzinie dziesiątej na Instagramie, natomiast o godzinie dwudziestej na kanale YouTube. Będę dla Was dostępna z kryształowymi przesłaniami anielskimi. Wybiorę dla Was kryształ, talizman, przesłanie anielskie. Odpowiemy sobie na nurtujące Was pytania. Będziecie mieli możliwość czatu, rozmowy ze mną, zapytania o swoją sytuację, porady. Tak więc zapraszam. Na koniec naszego spotkania wylosujemy sobie talizman i kryształ i przesłanie anielskie dla nas wszystkich kolektywnie na czas nowiu, od nowiu do pełni. Kryształ dla byka to szmaragd i malachit. Natomiast tutaj wyszedł szafir, a jego przesłanie brzmi: nie tak szybko. Twoje zdrowie, szczęście i obfitość wymagają delikatnego podejścia do życia i pracy. Także ktoś jeszcze nie tak szybko dostanie to, czego chce, ale, ale jest już na dobrej drodze. Więc teraz tak, zadajcie pytanie kartą anielskiej odpowiedzi. Niech dotyczy tego czasu od dwudziestego siódmego kwietnia do dwunastego maja. Wylosujemy sobie jedną z trzech kart anielskiej odpowiedzi. Skonstruujcie pytanie, zastanówcie się. Jeżeli potrzebujecie, zastopujcie ten film i wróćcie z gotową odpowiedzią. Ja już mam swoje pytanie do kart i wybieram odpowiedź dwa. Zobaczymy, zobaczymy, jakie odpowiedzi dostaniemy. Karta numer jeden, karta numer dwa i karta numer trzy. Jesteście gotowi? Jeżeli wybraliście kartę numer jeden, odpowiedź brzmi nie. Jeżeli wybraliście, tak jak ja, kartę numer dwa, odpowiedź to romans. Jeżeli wybraliście odpowiedź numer trzy, wasza odpowiedź to idealny moment. Życzę Wam cudownego czasu, cudownego nowiu, cudownej pełni i zapraszam Was na transmisję live dwudziestego piątego kwietnia. Do zobaczenia, kochani, w przestrzeni online.